24 lutego w Zachodniopomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Szczecinie odbyła się uroczystość ślubowania nowych strażaków przyjętych w szeregi Zakładowej Straży Pożarnej Grupy Azoty Police, a także do służby Państwowej Straży Pożarnej.
W imieniu wojewody zachodniopomorskiego, ale też w imieniu własnym chciałem przede wszystkim Państwu podziękować. Podziękować za wybór tej drogi życiowej, na którą Państwo się zdecydowaliście i za podjęcie tego wielkiego zobowiązania i wyzwania, jakim jest służba Państwowej Straży Pożarnej.
Przed strażakami Grupy Azoty Police stoi wiele wyzwań związanych z ochroną i zabezpieczaniem dwóch fabryk. Mowa o istniejących zakładach chemicznych oraz nowo powstałym kompleksie zrealizowanym w ramach projektu Polimery Police. To właśnie budowa jednej z największych inwestycji w europejskim przemyśle chemicznym wymusiła konieczność zwiększania składu osobowego Zakładowej Straży Pożarnej.
Mam nadzieję, że wszyscy strażacy, którzy zgłosili się do Polic, będą na swoich stanowiskach dzielnie służyć Zakładom Chemicznym Police, a także powiatowi polickiemu, z którym współpracujemy. Szanowni Państwo, nie przedłużając, chciałem Państwu pogratulować dzisiejszego ślubowania, jak również świadectw z ukończenia kursu. Chciałem życzyć Państwu przede wszystkim spokojnej służby, jak najmniejszej ilości zdarzeń i powrotów w całości z każdego zdarzenia do domu.
Podczas uroczystości wręczono świadectwa ukończenia szkolenia w zawodzie strażak organizowanego przez Wojewódzki Ośrodek Szkoleniowy Państwowej Straży Pożarnej w Bornem Sulinowie. Szkolenie trwało 3 miesiące i zakończone zostało dwuetapowym egzaminem końcowym i pozytywną oceną dla 33 uczestników. Wśród nich znaleźli się pracownicy Zakładowej Straży Pożarnej Grupy Azoty Police.
Oprócz zajęć teoretycznych, które zawsze poprzedzały zajęcia praktyczne, odbywały się właśnie wspomniane zajęcia praktyczne na poligonie ze wszystkich rodzajów ratownictwa, czyli oprócz pożarów wewnętrznych, zewnętrznych, ratownictwo techniczne, ratownictwo wodne, chemiczne i poszukiwawcze. Także pełne spektrum tego, co strażacy mogą wykonywać.
Udział w uroczystości wziął m.in. poseł do Parlamentu Europejskiego Joachim Brudziński, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Leszek Dobrzyński, Artur Szałabawka, Czesław Hoc, Michał Jach, wicewojewoda zachodniopomorski Mateusz Wageman oraz zastępca komendanta Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu starszy brygadier Mariusz Hulewicz.